<clears throat> Jak coś mam hełm teraz, tak jak ty.
Mhm. Spoko. No i teraz sprawdzasz ostatnie namioty te od Hespa.
Ja jestem, jeszcze biegam.
No ja tam te już wszystkie przylutowałem.
Okej.
Znaczy tam generalnie nic nie było ciekawego.
Okay. Ja wraki sprawdzam.
Mhm. Zmieniam kamizelkę na zieloną. <clears throat> Ciekawe, co się stało z tymi dwunastoslotowymi kamizelkami.
No. To jest ogólnie niski spawn z tego co słyszałem. Um.
Wikłak na wodę chcesz?
Co chce?
Maniorkę.
Nie, nie, mam cztery.
Dobra, możemy lecieć do tego więzienia. Kurwa, następnego. Gdzie jesteś? Dobra, chodź. Jestem za tobą. Ten obraz wczoraj wybudowaliście mi tym starym DayZ, czy nie?
E, nie, mieliśmy atak.
O, kurwa.
Cały czas tam kampili, więc odpuściliśmy budowanie.
A wczoraj fajny scenariusz nawet wymyśliłem dla nowego DayZ. Tylko musi być nas...
No wiesz.
Mówię, że fajny scenariusz wymyśliłem, tylko musi być nas więcej i co najmniej z dwie laski, które grają w DayZ. Trzeba to załatwić. Czekaj, pikuję drzwi, kurwa, ale to...
Gdzie teraz?
Co?
Gdzie teraz?
Na północ. Idziemy na schrony, nie? Czy nie? No bo gdzie chcesz iść?
Okej. Proszę picia.
Już?
No, już. No. Mhm. Nie masz potrzebowaną.
Czekaj, jak to jest ta wrona? Ta wrona jest tak, tak, tak. Dobra, to tu lecimy tak.
Dobra, będzie później się dalej. Hmm. Może się drzemiesz potem.
Jak gdzieś widział ten duży karnet, to mów.
Dobra, może się drzemiesz potem, Kicia. Porozmawiaj z rodzicami.
O, Z w lesie, kurwa. Ciekawe.
Gonił kogoś.
Czy ten ktoś jest...
A właściwie tam były takie jakieś baraki, które można było przechodzić przez ścianę. Tam się coś respi?
Gdzie?
Pamiętasz kiedyś nad lotniskiem?
Taka ten, garaże.
Nie takie, nie, baraki wojskowe. Można było przez nie przechodzić.
Gdzie?
O, gdzieś na północy było.
Nie mogę sobie skojarzyć. Garaże?
Hmm.
Tak, będą zaraz.
Ale nie, były takie też baraki, ale tylko nie na eksperymentalnu, tylko.
To może na eksperymentalne było.
No to mówię, trzeba uważać, jak był Z w lesie, bo ktoś może być przed nami.
No jak karmnik? Nie. Jakaś szopka po prawej.
Czekaj, zaraz będę. On mnie żona woła.
Stawić ci wodę? Jest tabletka.
Już zatyczek do, do uszu tego nie ma.
Dobrze.
Dobra, jestem. Co tu kurwa jest?
Okej.
Dobra, lecimy dalej. W las, w las, w las, w las, tu w dół.
No. Widzę, widzę, widzę.
Już widać budynki. To jest jakieś to kurwa nowe miasteczko takie dodawane.
Wiem, że było takie baraki jak w Epochu są bardziej. Znaczy nie. W Originsie. Pamiętasz takie baraki jakie były? Tak jak i w e, e, tym Epochu są, takie, że można wejść do nich do środka, takie szerokie.
No.
No, z takimi pryczami po bokach dwóch. No, no coś takiego widziałem.
To nie wiem.
W ogóle widziałeś te nowe miasta wszystkie jakieś są nowe?
No, generalnie ja tu ostatnio, tylko że teraz pododawali nowe zamki tu na północy, przy każdym tym, przy każdym tym mieście może...
Karmnik po prawej. No taki zwykły.
Prawej? To nie, z tym domkiem musimy mieć.
Bo jeszcze nie byłem.
No ja już po tych...
Ja tylko tu po garaże.
Ja po tych nowych wiochach już tu łaziłem, ale to tylko wiesz, tak przechodziłem, kurczę i...
O tak byłem.
No tam dalej jest ta wieża ciśnień z tymi, kurczę, tym y, pasmem garaży, nie?
O.
Tego tutaj miasta nie,
Właśnie tak kiedyś byłem chodzić starym wiesz co tu się działo? Kurwa, kiedy synchro to było?
tego miasta tu nigdy nie było.
Ja biegłem, biegłem i nagle koleś koło mi się pojawił tak jak ty. Weź?
No, to grubo. Mówię, tu trzeba będzie uważać, bo jak był Z, to kurwa ktoś tu gdzieś może, wiesz, krążyć albo kampić.
Kręcić.
Ty, a...
Kampić to wątpię.
Ale ścina, nie?
No, mówię ci, ktoś może być koło nas. Te wcześniny są jak jesteś niedaleko w pobliżu, albo jest nowe miasto.
Laguje niesamowicie, kurwa.
No. Tego ci mówię, że było strach wchodzić do tych miast. Otworzyłeś drzwi?
Nie.
LOL.
Co?
I, i się było jako otwarte pokazane, a kurwa najeżdżam na nią zamknięte. LOL.
Ty
One są otwarte u ciebie, te przede mną, czy zamknięte?
Otwarte.
Ty, a u mnie są zamknięte.
Czekaj, to ja wejdę.
No już, już, już otworzyłem. I raz, ale...
Nie no, otwarte były cały czas.
Cześć, a u mnie były zamknięte i miałem animację otwierania. Do otwierania.
To grubo. Dobra, chodź, spierdalamy stąd, bo to jest kurwa niebezpieczne.
O.
Nie zamierzam.
Jeden widzi.
No, jeden widzi, kurwa, każdy widzi co innego.
Każdy widzi co innego.
To rzeczywiście jest, kurwa, nice. No, no jeszcze po prostu, wiesz, nie, nie są dopracowane te miasta, kurczę. Bo... Jak...
Optymalizacji na nich nie ma.
No, bo jak dodają, wiesz, nowe rzeczy, no to po prostu nie zrobią ci jeszcze optymalizacji tak, jak to powinno być.
No nie da się optymalizacji zrobić do czegoś, do czego nie wiesz, tak jak pracuję. Do końca.
No, zgadza się. No nie, trzeba stąd wypierdalać jak najszybciej, bo to kurwa grozi kalectwem. O, chociaż już chyba przestało ścinać.
O, no. Chodź zobaczymy komisariat. Jesteśmy tak blisko, przebiegliśmy koło niego.
Gdzie jest?
Okej. To samo.
A, jest. Wchodzimy do komisariatu?
No już jestem. Jest P U scope.
Co jest?
P U scope Prestine. Na krótkie dla ciebie.
Nie. Czekaj, zamknijmy drzwi. Wychodzę na pięterko.
Dobra.
Kucnę i idę, żeby zrobić kawę, zaraz będę.
Dobra.
Dobra, ready.
Łódkę masz koło siebie.
Gdzie?
Przyjrzyj się, do Mosiny.
Opowiadasz?
No.
To jest do Mosina? A, jest, rzeczywiście.
No.
Kurwa, no, w końcu coś porządniejszego. Ale ta łódka powinna być dziesięcioslotowa, a nie kurwa pięciu. Czekaj, zrobię.
Może liczą na dwie łódki. <laughs>
Ej. Mhm. Tylko mam, tylko mam jedno miejsce w tym plecaku, kurczę.
Pewnie sześć pestek.
Banan na górze. Dobra. Schodzimy.
Ceglaki.
Co? Możemy je obrukać, chociaż ja jedzenia i picia mam full.
Ale ammo nam by się przydało.
W sumie
No super. Znowu ten numer. O!
pałka.
Jest amunicja dla mnie.
To wiesz, wiesz.
Uff, już miałem ostatnie sześć kulek.
O, to grubo.
Znaczy mówię do tego shotguna, nie?
Mhm. Czemu ty zamykasz te wrota?
Bo nie są zamknięte u mnie wszystkie.
Co ty opowiadasz? To może ten...
No na powagę.
Ten, zrestartować sobie musisz grę.
Śmiesznie jest.
Dobra, do drugiego ceglaka biegnę.
Te było otwarte.
Tak, Bobas, z kompanem gram, ale jak chcesz, Bobas, to ten, to wbijaj, pogramy razem.
A gra na nowym? Bobas?
Bobas ma nowego, tak, grał kiedyś tam na nowym, nie grał.
Ale na tym serwie?
Mm, czekaj, nie wiem, Bobas... Nie, bo Bobas ogląda teraz ten, na hitboxie.
A.
I pisze mi, że gram z kompanem, to mu mówię, że tak, gram. Eee, Bobas, tylko za tydzień będę miał całego nowego kompa. O, no to klawo. No to Bobas, to i tak, żeby grać na tym serwerze, co my teraz gramy. Mam nową grafę i zasilacz. Spoko. Bobas. Do tygodnia będę miał resztę. To luzik. Bobas, to żeby grać na tym serwerze, musisz się zalogować ten na forum, zarejestrować na dayz kropka p l i tam poprosić o klucz i wtedy możesz na tym serwerze śmiało z nami grać.
Mamy dosyć hakerów.
No, bo tu przynajmniej jak na razie goście są przyjaźni. Ty. Coś mi tu kurwa śmierdzi.
No. Ja jestem w jakimś domku, teraz na piętrze. Jak coś.
A coś mi śmierdzi, bo kurwa nie ma tutaj tych, tych, tych garaży, kurwa.
Garaż ja widziałem. Jak coś mam teraz zieloną Wandamę na twarzy. Idę do przychodni. Tak, żebyś mnie widział, pytaj o friendly. Jak nie robię friendly, znaczy, że to nie ja.
No, to kula w łeb. Ja jestem na razie pod wieżą ciśnień. Idę zobaczyć tutaj na te oborę i te dwa, dwie stodoły, co tam są. Ty, a ten dalmierz jaki ma zasięg? Sprawdzałeś go mniej więcej?
Jeszcze nawet go nie wyjąłem. <laughs> Szczerze mówiąc.
No to, to błąd.
Ja sprawdzam go gdzieś, pójdziemy bardziej, wiesz, w pustsze, bezpieczniejsze miejsca.
Chyba że kurczę, w, w złym miejscu jeszcze wyszliśmy, ale nie wydaje mi się, kurwa, abym pojebał stronę.
Powiem ci, tak w tym miejscu właśnie nie czuję się zbyt pewnie, dlatego głupot to nie będę robić.
No i ruiny tych budynków też są fajnie zrobione, kurczę, właśnie takie powinno też być, że wiesz, jest coś rozdupcone, butla gazowa. A weźmiemy, aha, kurwa, butla gazowa jest dwuslotowa. Hmm. Hmm. I chuj.
No to nic takiego.
W jakimś ceglaku robię wyżerkę teraz. Bo wody i żarcie jest w kupę. Skorzystam. Napchać.
Trzeba będzie się znowu gdzieś wykąpać, kurwa, po drodze.
Samo zdjęcie ciuchu wystarcza, wiesz, bo już jest ten. Uh, my temperature is going rapidly down.
A, wie, wiem jak ten, kajdanki, kurwa, złamać.
Jak?
Ha!
Na kółę?
Co? Nie.
Kółę?
Nie.
Co tym razem myśli? Jakie było kółę?
Znaczy, może i jest Q E, ale ja teraz e, zrobiłem A D i kurczę kajdanki ten, no po prostu ten łańcuszek rozdupcysz, nie? W kajdankach. Bo ostatnio właśnie zanim gościu mnie zabił... O, o. Czekaj, bo nie wiem, czy mam typa. Nie, chyba raczej nie.
Jestem w ceglaku jak coś.
Nie, no ja jestem za wieżą ciśnień ten... W shopach.
A wpieprzaliśmy się. Dwie manierki wodą, ryż i kurde puszki, dwie puszki żarcia.
Mhm. Zestaw do szycia jest, jak chcesz.
Ja mam, mam. Mogę robić za krawcową.
Ja mam dwa. Jeszcze mam ten.
Jeden jest.
Do skóry też.
A nie, bo stwierdziłem, że nie mam skóry, to po co mam to nosić?
Jak nie masz skóry, a buty skórzane?
A, butów to jest kurwa od srania, stary.
O, i właśnie, znalazłem teraz linkę stalową. I linka, kurwa, też jest nam potrzebna. I co my tu musimy wyrzucić? Dobra, wypijemy, kurwa, Sprite'a. Piwo.
Sprayu nie potrzebujesz?
Co?
Sprayów czarnego nie potrzebujesz?
Mam czarny spray.
No.
Bardziej bym potrzebował zielony, żeby sobie klamki przemalować. I sikierkę. O.
To pianinko.
Linka, czyli do linki byłby potrzebny patyk i pewnie jakaś przynęta i można zrobić pułapkę na rybę albo na zająca.
Dalej każdy widzi swoje zające, że tak powiem.
No nie wiem, no to musimy zweryfikować, jak ja będę widział zająca, czy ty też go widzisz, czy nie. Ty rzeczywiście.
Taki krzyk, zając, kurwa, zając.
Przy wrakach w chuju rzeczy teraz jest, kurwa.
No. Wraki się bardziej opłaca lutować, bo tamten koleś w ogóle wraków nie lutował, bo on był bez broni, nie?
Mhm.
Ale on tam trzy S K S.
No, druga linka stalowa. Powiem ci, że, że jak właśnie takich dużo rzeczy pododają, to będzie fajnie, bo przynajmniej ten...
Będzie co zbierać.
Li linki się przydadzą, wiesz, do jakichś pułapek, kurczę, czy coś, wiesz, jakieś odciągi.
Po co biegać?
To będzie naprawdę klasa, nie? Tylko, że...
Tam będzie na helikrasze popolować, będziemy musieli.
Tylko, że zanim oni to wpiszą wszystko w skrypty, kurwa, to trochę potrwa.
No a helikrasze powinno być w normalnym skrypcie, automatycznie.
Ale nie, chodzi mi o pułapki, wiesz?
A, o kurwa, człowieku. Na początku zwierzęta będą przebiegać przez pułapkę.
No właśnie, trzeba by, z, z, trzeba by zrobić właśnie pułapkę na ryby i zobaczyć, czy wiesz, czy działa to łapanie ryb, kurwa.
Potem pułapka będzie przebiegać przez zwierzęta.
A jeszcze generalnie, wiesz, wędkę chyba miałem już zrobioną, ale nie wiem, czy próbowałem łapać ryby. Chyba nie próbowałem łapać ryb. A, bo nie miałem żywic.
Nie, złowiłem. Łopata wystarczy. Ja już trochę łowiłem.
No ja wiem, że łopata wystarczy.
Crazy kurybek, byłem w szkole, szkoła pusta.
Ciśnij na kościół, w kierunku kościoła.
To coś tam tuż przy kościele.
Jesteś? No to jak dobra, cisnę tam.
Wejdę do środka. <clears throat> Pomodlę się za nim. Nie, fajne schody są przy tym kościele. Z boku, jak się wchodzi.
Czekaj, bo oni jeszcze gdzieś nową bazę dołożyli. Militarną. No to chyba będzie ta, kurczę, ten. Ta z tymi schronami.
A gdzie ona niby jest?
Ona jest w tym. W sfery, w Sferogradzie. Tam, co jest ten ratusz na, na tej górce, no to jeszcze na północ tam musisz cisnąć w las, nie?
Mhm.
I tam jest, są takie dupne niby hangary, takie ten betonowe i, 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 i tam są podziemia, et cetera, et cetera i jakieś jeszcze baraki, nie? Także tam właśnie ciśniemy, zobaczymy, bo dalmierz by się przydał drugi. Dobra, ja minąłem kościół, jestem tutaj przy zielonej chałupce. Na skrzyżowaniu będę, o.
Dobra, wychodzę z kościoła.
Nie miałeś kogoś. A dobra, widzicie. Hello.
Hello, dobra, tędy, tędy, tędy ciśniemy. I tak na razie musimy się do tego miasta tam, wiesz, dojść, to lepiej tędy lecieć. Kurwa, zastanawiam mnie to, wy, wywalili kurwa ciąg tych garaży?
Mhm.
No, C P N tu jest przed nami.
A one nie były nad C P N? O to ja, tą górką?
Nie, no to one właśnie były kurwa tam przy tej wieży ciśnień, ale nie ma kurwa tego już. Bo to było tak, że wychodziłeś z lotniska, wychodziłeś z lotniska z tego lasu i już było widać, wiesz, wieżę ciśnień i te, te, i te garaże.
No wiem właśnie. Mama.
I nie wiem właśnie, co z tym porobili. Czy to jest tutaj dalej? Albo tu to będzie?
Mama, baraki były nad lotniskiem na eksperymentalu. No, restart za minutę.
Restart za minutę? Ty, to chodź, wylogujmy się od razu, bo to nie ma sensu. Dobra.
Mm.
Bo nas znowu, wiesz, cofnie, to lepiej się wylogować teraz. O, i przynajmniej piszę za ile restart, to mi się podoba.